Dzień dobry Państwu. Siódma kolejka spotkań drugiej ligi piłkarskiej. czwartego października jesteśmy na Stadionie Miejskim w Rzeszowie i zapraszamy na mecz Stal Rzeszów Skra Częstochowa.
Marcin Żewłakow.
I Tomasz Jasina. Siła wiatru dzisiaj dość spora, to też może mieć wpływ właśnie przy tych stałych fragmentach na to, jak poleci piłka. Kostkowski teraz wielka szansa Stali Rzeszów, no uratował tutaj cudem właściwie tę sytuację młody osiemnastolatek.
Trener Gołębiewski przygotował coś specjalnego dla swoich piłkarzy na tuż przed wyjściem z, na, na boisko po tych dwóch.
No co oni, Kaczorowski, trzeci strzał Noconia, Marcin, odnotowujemy. Jest dwuosobowy mur, Głowacki, dobre to dośrodkowanie. Michalik, Michalik broni teraz Biegański, jeszcze nie koniec, ależ zamieszanie, ależ szansa Stali Rzeszów, ale niewykorzystana przez drużynę gospodarzy.
O dwie szanse na otwarcie wyniku przez Stal Rzeszów.
Trzecie i czwarte miejsce w tabeli. W przypadku zwycięstwa Stal awansuje na pozycję lidera. No jeśli chodzi o o drużynę Skry Częstochowa, to ona ma szansę wskoczyć na fotel wicelidera. Michalik i Biegański, doskonała teraz obrona bramkarza. Jeszcze Wojciech Rejman, nie ma tutaj faulu. Michalik, znów próba rozegrania z pierwszej piłki, teraz Pieczara przejmuje piłkę, uwaga, szansa Stali Rzeszów. No i teraz jaka decyzja arbitra, rzut karny po tym faulu da Błażeju Szczepanku. Wojciech Rejman, szansa dla Stali Rzeszów. Rejman, bardzo pewny strzał z jedenastu metrów. No i to jest pierwsza bramka w tym meczu. Pewnie gdyby padła bramka, to ta sytuacja byłaby analizowana bardzo długo. Uwaga, bo teraz Skra Częstochowa, będzie rzut karny i to chyba słuszny moim zdaniem dla drużyny z Częstochowy. Ratował się tam z tej opresji Łukasz Góra i to on chyba jeszcze ręką zatrzymywał zawodnika. <laughs> No tak, oczywiście. W czterdziestej piątej minucie będzie miał okazję na wyrównanie wyniku tego meczu. Mesjasz, Mesjasz obok bramki, ależ zmarnował teraz szansę piłkarz Skry Częstochowa. Dwóch piłkarzy, którzy mogą za chwilę piłkę kopnąć, który z nich to zrobi. Uwaga, Głowacki, teraz poprzeczka ratuje drużynę Skry. Jeszcze nie koniec i to jest druga bramka. Wykorzystuje Marcel Kotwica sytuację. Ta piłka no, spadła z nieba, można powiedzieć, Marcelowi Kotwicy. Częstochowa, a Stal widać, że ma ochotę na kolejne trafienia i znów szansa. Uwaga, ależ piękny strzał Łukasza Góry. No tak można obchodzić urodziny. trzy do zera, pięćdziesiąta trzecia minuta i swoje dwudzieste siódme urodziny Łukasz Góra pieczętuje w taki sposób. Gołębiowski to jest młody, osiemnastoletni piłkarz w tym sezonie na razie tylko trzy mecze w drużynie Skry. Uwaga, bo teraz Skra przed szansą. Nocoń! Kaczorowski kapitalnie broni.
Wiktorowi Kłosowi w, po tej akcji powiedzieć.
Tymczasem Skra Częstochowa, Kamil Wojtyra. Wojtyra, ależ teraz mocny strzał Wojtyry. Odbił piłkę Kaczorowski. Myślę, że zasłużyli na pewno piłkarze z Częstochowy na to, by, by zdobyć przynajmniej jedną bramkę w tym meczu. Mieli swoje okazje, mieli swoje sytuacje. Wcale nie są zespołem tak dużo słabszym od Stali. Teraz Kaczorowski po raz kolejny. No i znowu wielka szansa i to zdaje się właśnie Daniel Pietraszkiewicz miał tę okazję.
Cofam słowa, że jest aktorem drugiego, drugiego rzędu w tym spotkaniu. To jest jeden z głównych architektów tego wyniku.
No co, nie? Dobre rozegranie. Mesjasz, jest bramka dla Skry Częstochowa. Może to jeszcze nie koniec emocji w tym spotkaniu. No przynajmniej częściowo rehabilituje się za pierwszą część spotkania, za ten faul najpierw w polu karnym na Szczepanku, a później za niewykorzystany rzut karny Adam Mesjasz. Ta piłka jeszcze, jeszcze chyba zmieniła kierunek lotu, tak?
Trochę szczęśliwie, rzeczywiście. Tomek, współkomentowałem mecz w Elblągu, gdzie Olimpia Elbląg też przegrywała trzy do jednego i rzeczywiście mecz trzymał w napięciu do samego końca.
No co oni, Kaczorowski, kolejna świetna interwencja. Jeszcze był przez chwilę przy piłce Radosław Gołębiowski. Zieliński. Zieliński dośrodkowuje w pole karne i to jest druga bramka Kamil Wojtyra. No tak, kapitalnie kończy tę akcję. Ostatnia szansa Skry Częstochowa na zmianę wyniku. Jest z przodu i Mesjasz, i, i Wojtyra. Mesjasz, krótko teraz odegrana e, piłka, uwaga, Mesjasz, nie, będzie rzut wolny dla Stali Rzeszów. No i chyba ten plan na zdobycie jednego punktu przez Skrę właśnie legł w gruzach, bo w tym momencie arbiter tego meczu zdaje się, że kończy to spotkanie. Tak jest, Stal Rzeszów wygrywa ze Skrą Częstochowa trzy do dwóch. No spore emocje nam zafundowali, to trzeba przyznać, Marcin, piłkarze w drugiej części meczu.